Chociaż to jeszcze sporo do zakończenia. Unia Janikowo. Znakomita sytuacja. No i cóż tutaj więcej powiedzieć. Z numerem 10 Krzysztof Filipek znalazł się w dogodnej sytuacji. Udana interwencja Roberta Tomaszewskiego. Raz jeszcze Krzysztof Filipek dobija w 35. minucie. O, widzimy to raz jeszcze w powtórce. Tutaj Krzysztof Filipek, piłka między nogami Krzysztofa Łożyńskiego. Ten piętą zagrywa tak nieudanie, że po prostu umieszcza ją we własnej bramce. Nowosielski do Kalinowskiego. Znakomite dogranie. Kalinowski. Bramka! 2-0 dla Unii. Filip Marciniak. Dośrodkowanie Kalinowskiego i tu widzimy, wymanewrował obrońców oraz jeszcze Kalinowski dośrodkowuje, a Marciniak wymanewrował obrońców Wiktorii. 2-0 dla Unii. Szybka.
Sprawdza się stary.
Dzisiaj mało, mało widoczny Jakub Kujawka. Kolejna akcja Unii. Nowosielski, znakomicie, Nowosielski dogrywa. I 3-0. Środkowanie on tam podawał do Kalinowskiego. Widzimy w tej chwili wyjście na pozycję, dogranie do Kalinowskiego, no ale to dogranie przeciął Artur Górecki tak niefortunnie, że mamy trzecią bramkę dla Unii, ale tak naprawdę drugą zdobytą przez zawodnika Wiktorii. Wcześniej Krzysztof Łożyński, teraz Artur Górecki. No 3-0.